Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj chcę Wam przedstawić taką głupią, luźną, no ale wciąż analizę nominacji The Game Awards 2024. Już za 6 dni, jak to nagrywam, ta gala się odbędzie. Prawdopodobnie będę to oglądał, może nawet i streamował jak rok temu, ale nie wiem, czy mi się chce. I tak tego nikt nie ogląda. Więc tak, głównie to będzie taka ciekawostkowa analiza, nie będzie tutaj jakichś, wiecie, moich opinii na temat danych gier, co najwyżej to będą malutkie wstawki. Przede wszystkim to będą chłodne dane statystyczne, które głównie będą właśnie jakimiś ciekawostkami i myślę, że będzie to interesujące, dlatego zapraszam do oglądania. Przeniosłem sobie wszystkie nagrody oraz nominacje do nich, do Excela, właśnie to widzicie przed oczami. Mamy Game of the Year i te wszystkie gry, no i tak dla każdej nagrody. Jest kilka rzeczy, które muszę ze względów statystycznych i tego, jak będę później liczył rzeczy, od razu tutaj powiedzieć. Best Ongoing i Best Community Support, no to to są nagrody, gdzie mogą być gry nominowane z zeszłych lat, więc trzeba o tym pamiętać. Biorę to pod uwagę, nie? Do wszelkich statystyk. Co jeszcze ważnego, to Best Performance. Tutaj będę liczył nominację dla danej gry. Mimo że nominacja jest dla performance'u, dla osoby, to wciąż będę liczył na przykład dla Life is Strange dodatkową nominację w kontekście tej nagrody. Też to zaznaczę. Jeszcze jest sprawa z Best Adaptation. Jako że przypisałem do każdej z gier nominowanych producenta oraz wydawcę, no to w tym wypadku przypisałem producenta i wydawcę gry, na podstawie której powstała dana adaptacja. Więc dla Arkane to jest Riot Games, Riot Games, Fallout to jest Bethesda Game Studios i Bethesda Softworks, Knuckles to jest Sega, Sega, no i tak wiadomo. W przypadku Tomb Raidera to jest Crystal Dynamics, a wydawcą jest Amazon Games, ponieważ Amazon Games jest... Oni niedawno zawarli umowę na kolejną dużą grę Tomb Raider, dlatego takiego wydawcę tutaj dałem w tym wypadku. I w przypadku nagród e-sportowych, czy tam Content Creator, to takie, to totalnie ominąłem, mam to w dupie. Mógłbym jeszcze tutaj dać Best eSports Game, bo to by nie psuło mi rzeczy, ale szczerze, tak bardzo w dupie mam ten e-sport, że w ogóle tego nie brałem pod uwagę. Dobra, jak to już mamy wyjaśnione, to teraz wziąłem wszystkie gry, jakie się tutaj przewinęły w tych nominacjach i stworzyłem coś takiego. Tutaj widzicie taką tabelkę, czyli mamy grę, producent, czy tam deweloper, wydawca, kraj pochodzenia dewelopera, kraj pochodzenia wydawcy, Kontynent dewelopera i kontynent pochodzenia wydawcy oraz ilość nominacji dla danej gry. I właśnie już tutaj pierwsze wnioski możemy wyciągnąć, czyli na równi Astrobot i Final Fantasy VII Rebirth ma najwięcej nominacji, czyli po 7. Na trzecim miejscu jest Metaphor ReFantazio z nominacjami równymi 6. Później mamy na równi Balatro oraz Silent Hill 2 po 5. No i tutaj na przykład właśnie mamy w przypadku Final Fantasy i Silent Hilla ten best performance, tak? Więc to +1 tutaj jest dodawane, no ale już sobie to przyjęliśmy, że to jest traktowane jako nominacja dla gry, a nie tylko dla danej osoby. No i później już mamy 5 gier z 4 nominacjami, czyli Black Myth Wukong, Black Ops 6, Elden Ring, Helldivers 2 i Senua's Saga Hellblade 2. I przechodzimy do jakichś ciekawostkowych wykresów i takich rzeczy, co zrobiłem. Na początku mamy coś takiego, czyli ilość nominacji dla danego kraju dewelopera. I tutaj widzimy, że 46 nominacji dla Japonii, dla japońskich deweloperów. Później mamy 26 dla Stanów Zjednoczonych i dopiero na trzecim miejscu jest Wielka Brytania mająca 10. Później mamy Szwecję 9 i Polska 8. Za nami są takie kraje jak Chiny, Kanada, Francja, Hiszpania, Korea Południowa, Holandia, Niemcy, Kazachstan i Belgia. Kazachstan, jeżeli ktoś się zastanawia, to jest producent Indika. Gry Indika to jest studio chyba od Meter. I co ciekawe, wydawcą tej gry jest 11-bit Studios. Ale do tego jeszcze przejdziemy. No i tutaj taki wniosek, co można wyciągnąć, to trochę przypomina się Olimpiada, tylko że tam zamiast Chin tutaj mamy Japonię, czyli myślę, że nieważne, który rok The Game Awards weźmiemy, to zawsze na pierwszych dwóch miejscach będzie Japonia i Stany Zjednoczone. Pod względem krajów, pod względem kraju pochodzenia deweloperów gier, które zostały nominowane. W ten sposób. I jeszcze tak, żeby to zwizualizować, to wykres kołowy i widzimy, że Japonia razem ze Stanami to jest ponad połowa nominacji. Ciekawa perspektywa, nie? Teraz przechodzimy do wydawcy. Do tego samego, tylko że dla wydawcy. I widzimy tutaj 60 dla Japonii, 42 dla Stanów Zjednoczonych i dopiero na trzecim miejscu jest Francja, mająca nominacji 7. Że tak naprawdę na rynku wydawniczym liczą się tylko dwaj gracze, czyli Japonia i Stany. Widzimy, że tutaj Polska ma dwie nominacje, I to są tylko 11-bit Studios, Frostpunk 2 oraz Indika właśnie. No i też wykres kołowy dla zwizualizowania tego, że ponad 3/4 nominacji wędruje do wydawców z Japonii i Stanów Zjednoczonych. Kolejny wykres to są kontynenty. Tutaj mamy kontekst producentów, deweloperów. I jak widzimy, dominuje, no jest zdecydowanie wyżej Azja. 56 nominacji dla deweloperów z Azji, 39 dla deweloperów z Europy i 33 dla deweloperów z Stanów Zjednoczonych. Znaczy, kurwa, sorry, z Ameryki Północnej, no bo tam jeszcze jest Kanada, która się liczy, nie? I właśnie tutaj, kiedy już nie bierzemy pod uwagę tylko krajów, tylko cały kontynent, no to widzimy, że Europa jednak daje radę. Daje radę, ma te 6 nominacji więcej niż Ameryka Północna, więc jest trochę pocieszające. Wykres kołowy wygląda następująco. No, Azja ma prawie połowę i później się Europa no kurwa, cały czas mówię Stany Zjednoczone, a tu chodzi o Amerykę Północną. I to samo teraz dla wydawców i to wygląda tak. No i tutaj już widać niestety dominację. Azja 67, Ameryka Północna 42 i Europa zaledwie 19 nominacji. I tak to wygląda na wykresie kołowym. Azja tutaj ma ponad połowę nominacji. Wiemy, czym to jest podyktowane, tak? Głównie tutaj Sony, Konami, Capcom. To są duzi gracze na rynku wydawniczym. Square Enix. Dobra, kiedy już zaliczyliśmy wykresy geograficzne, że tak powiem, przejdźmy teraz do danych, wykresów związanych z bezpośrednio studiami, deweloperami. I wygląda to tak. Square Enix. Deweloper, który ma najwięcej nominacji, bo aż 9. Na drugim miejscu jest Japan Studio, nominacji 7, później Studio Zero, nominacji 6 i ex aequo Bloober Team, Nintendo, Local Funk po 5 nominacji. I zobaczmy, jakie to są gry od tych studiów, bo to może nam dać trochę więcej kontekstu. I teraz sobie weźmiemy tutaj do tego grę i mamy. W przypadku Square Enix to są dwie gry, czyli Final Fantasy Rebirth 7 nominacji i Final Fantasy XIV ma dwie nominacje. Nintendo ma jeszcze więcej gier, bardziej rozłożone, ale tylko 5 nominacji, a nie 9. Princess Peach Showtime, Super Mario Party Jamboree i The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Jedno studio wyprodukowało trzy różne gry, które zostały nominowane do TGA. Wiecie, Wnioski naprawdę trzeba tutaj wyciągać osobiście, bo nie wiadomo, co to znaczy, że coś zostało nominowane. Nie wiem, to miałoby wartość, gdybyśmy traktowali nominację jako oznakę jakiejś jakości czy czegoś. Ja bym najchętniej to brał jako oznakę popularności, nawet nie w kontekście tego, że jakaś gra była popularna i dzięki temu została nominowana do TGA, choć pewnie też, ale też to, że jeżeli jakaś gra została nominowana jak Newa na przykład wiele razy, to pojawienie się na takiej gali, takiej gry, może dać boosta w popularności. Więc zależy, jak do tego podchodzimy, jakie znaczenie ma The Game Awards tak naprawdę w tym wszystkim. Wracając, no to już tutaj Silent Hill 2, 5 nominacji dla Bloobera, Balatro 5 nominacji dla Local Funka, Metaphor ReFantazio 6 nominacji dla Studio Zero, no i Astrobot 7 nominacji dla Japan Studio. Tak to wygląda. Dobra, przejdźmy teraz do czegoś, co ma więcej sensu, jeżeli bierzemy pod uwagę takie wykresy, czyli wydawców. No bo jednak wydawcy wydają w ciągu roku więcej gier niż producenci produkują, nie? Więc to będzie miało więcej sensu. I to wygląda tak. Na pierwszym miejscu 15 nominacji dla Sony Interactive Entertainment. Później 11 nominacji dla Square Enix i później po 7 nominacji dla Bandai Namco, Nintendo i Atlus. Myślę, że ten Atlus jest taką ciekawostką. Później jeszcze mamy po 5 nominacji Devolver, Konami, Playstack, Xbox Game Studios i Ubisoft. Dlatego ja bym sobie teraz szybko to wszystkie te studia wyodrębnił, a resztę zostawił. Tutaj jeszcze widzimy 11-bit Studios, właśnie dwie nominacje, nie? Z takich ważniejszych rzeczy. Ok, wyodrębniłem sobie te studia tutaj. Teraz zobaczmy, jakie gry właśnie należą do tych wydawców w kontekście The Game Awards 2024. Oto jak to wygląda. Na wykres już nie ma co patrzeć, wiadomo. Sony. Tutaj mamy 5 gier, tak samo jak w przypadku Nintendo. Jest to 7 nominacji w przypadku Astrobota, to już mówiliśmy. Death Stranding 2 jako najbardziej oczekiwana gra, jedna nominacja. Ghost of Yotei również w tej samej kategorii. Helldivers 2 ma 4 nominacje i Stellar Blade 2. No i też mamy Nintendo. Metroid Prime 4 Beyond to jest też most anticipated game. Jedna nominacja. Pokémon Trading Card Game Pocket to jest mobilka, z tego co kojarzę. Princess Peach Showtime, Jamboree, Echoes of Wisdom, to już mówiliśmy. I mają tych nominacji 7.
No i właśnie te dwie firmy wydawnicze, można powiedzieć, że osiągnęły największy sukces, a raczej najbardziej różnorodny sukces, bo mają najwięcej różnych gier, które zostały nominowane. Więc tylko że w przypadku Sony mamy ten Helldivers 2 i Astrobota, które są jednak pod względem nominacji o wiele lepsze niż jakakolwiek gra Nintendo. Z trzema pozycjami mamy Square Enix, 7 nominacji dla Rebirtha, 2 dla Final Fantasy XIV i pod Square Enix jeszcze mamy Life is Strange Double Exposure i też ma dwie nominacje, gdzie chyba jedna jest za Best Performance, z tego co kojarzę. Trzy nominacje ma również Bandai Namco, w sensie trzy gry, które dostały nominacje. Dragon Ball Sparking Zero, jedna nominacja, Elden Ring 4 i Tekken 8, 2. I później mamy również firmy wydawnicze, które mają po dwie gry. Jest to Atlus. Właśnie ta ciekawostka, że mają 6 nominacji dla Metaphor ReFantazio, ale jeszcze mają jedną dla Unicorn Overlord. To jest chyba tam gra indie. Tam jest nominowana. I jest to ciekawe. Ja byłem strasznie zdziwiony, że wow, jest jakiś Atlus, który jest wydawcą Metaphora, okej, 6 nominacji. Jeszcze się trafiła jedna gra. Unicorn Overlord, który też jest wydawany przez tą firmę. Zaskoczyło mnie to. Ubisoft, dwie nominacje dla Prince of Persia i dwie nominacje dla Star Wars. Jest to trochę popierdolone moim zdaniem, to jest moja opinia, że Star Wars Outlaws ma więcej nominacji niż Prince of Persia, ale okej. Jeszcze jest Xbox Game Studios, Age of Mythology Retold jedna nominacja, Hellblade 2 4 i Devolver, trzy nominacje dla Nevy i dwie nominacje dla The Plucky Squire. No i później mamy te firmy wydawnicze tylko z jedną grą, ale wciąż się dostały, czyli Konami i Balatro. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że to jest jedną z ciekawszych informacji, jakie tutaj można wyciągnąć. Nie wiem, jakie wnioski można właśnie wyciągnąć na podstawie tych informacji, ale wydaje mi się to w jakiś sposób wartościowe. To już nie każdy sobie oceni. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o wykresy związane z tą tabelką. Tą tabelką. Jakieś takie ciekawe rzeczy, na przykład ma się Hiszpania na przykład, nie? To jest Newa. Jakieś takie ciekawsze kraje. Jest jakieś Niemcy, to Closer the Distance. O właśnie, Kazachstan, Indika, to od Meter. A wydawany przez 11-bit Studios. No, O, nie widzę tu jakichś ciekawych krajów. Netherlands, Metro Awakening, Vertigo Games. W ogóle Vertigo Games zrobiło dwie gry. I wydało przy okazji, bo jeszcze zrobili Asgard's Wrath. Nie, nie Asgard's Wrath. Arizona Sunshine Remake. O, tutaj widać. Vertigo Games. Dwie gry w ciągu roku tak naprawdę. Ciekawe. Przejdźmy teraz do kolejnej porcji danych, które będą związane z datami. Otóż przygotowałem sobie coś takiego. Tutaj widzicie grę. Mamy grę. Data premiery, dzień, dzień tygodnia, miesiąc, miesiąc z nazwą, jako nazwa, a nie jako liczba i rok. I na podstawie tych danych również sobie zrobiłem jakieś tam wykresy, informacje wyciągnąłem. I wiecie, to jest tak ciekawostkowe, jak jeszcze nie może być, nie? To nie wiem, cokolwiek tutaj wartościowego pod względem jakimś takim, nie wiem, znaczeniowym można wyciągnąć. Możemy tutaj tylko zobaczyć takie głupotki. Głupotki, więc przejdźmy teraz. Jak tutaj możemy zobaczyć, najwięcej gier, które były nominowane do TGA, wyszło 26 dnia miesiąca. No mówię, to są takie głupie statystyki, ale ja lubię. To jest tak samo, jak mam na przykład na PSN Profiles statystykę, w jakich godzinach zdobyłem ile trofeów. I tam na przykład można zobaczyć, że nie zdobyłem ani jednego trofeum o 7 rano. Przez całą moją karierę robienia platyn, czy tam zdobywania trofeów. Ja lubię patrzeć na takie statystyki. Więc możemy zobaczyć, że na szczycie popularności wydawniczym są tak w sumie daty koło siebie, tak? 20, 21, 22 i ten 26 jeszcze jest taki wystrzelony. Tutaj mam pod względem dni tygodnia wykres kołowy. Możemy zobaczyć, że żadna gra, która została nominowana do TGA, nie została wydana w niedzielę. Nie wiem, jaki wniosek można z tego wyciągnąć. Chyba po prostu gier się nie wydaje w niedzielę. Szczerze nie wiem, jaki tutaj <laughs> wniosek można wyciągnąć. Ale jest to ciekawe, że żadna gra nie została wydana w niedzielę. Jedna w sobotę, 3 w poniedziałek i później już mamy jakieś normalne dane. Najwięcej gier wydano w piątek, 23 gry. 18 gier w czwartek, 12 we wtorek i 8 w środę. To samo zrobiłem dla miesięcy i wygląda to tak. Połowa gier nominowanych pochodzi z października, września i maja. Też ciekawe, szczególnie, że mamy tutaj też listopad, który ma tylko dwie gry. Tak samo grudzień, dwie gry. No i wiemy, czym to jest podyktowane, tak? Wszystkie te redakcje mają chyba czas do 20 któregoś listopada przesłać nominację. Jakoś tak.
Więc wszelkie gry wydane w grudniu i pod koniec listopada, a tak naprawdę, nie wiem, od 10 listopada w górę, no bo grę jeszcze trzeba ograć, trzeba zrecenzować. Wiele osób musi to zrobić, żeby została nominowana wewnątrz redakcji po to, żeby wysłać nominację dalej. Więc tak naprawdę cały listopad moglibyśmy nawet wziąć, że gry wydawane w tych 2 miesiącach są skazane na porażkę. Ale dobra, tak czy siak, później w następnym roku te 2 miesiące są brane pod uwagę, tak? Tak na przykład w tym roku mamy dwie gry z grudnia, czyli jest to Asgard's Wrath 2 i Granblue Rising coś tam. I one wyszły w grudniu zeszłego roku. I one są normalnie nominowane do zwykłych nagród, nie jakiś tam Best Community Support czy coś. Do takich tegorocznych. No bo to jest legalne, tak można robić, ale mało kto to robi, bo wszyscy zapominają o tych grach z grudnia i listopada zeszłego roku. Wszyscy zapominają. I to samo się stanie na przykład z Indiana Jonesem, ze Stalkerem 2. No a październik, wrzesień nie dziwi. Jest to najbardziej gorący okres, jeśli chodzi o gry. Maj jest ciekawy, że aż 7. W sumie to jest taki odpowiednik października i września, tak? Odbicie takie lustrzane, jeżeli byśmy popatrzyli na miesiące, nie? Jak masz październik, odejmij 6 miesięcy, czyli pół roku i zostaje ci kwiecień, nie? Listopad, zostaje ci maj. Więc to jest mniej więcej takie odbicie, nie? Sierpień 6, to już końcówka tego sezonu ogórkowego, tam się już wydaje gry. No i właśnie mamy też kwiecień, nie? Czyli ten maj i kwiecień. Później jakiś tam marzec, luty, lipiec i takie inne. Ale właśnie zobaczmy sobie, jakie są te gry, które zostały wydane tylko po dwa w tych miesiącach. O, i właśnie możemy zobaczyć, że jeżeli chodzi o listopad, to jest tylko i wyłącznie Arcane. Na początku listopada chyba zaczęto wydawać ten pierwszy akt od 9 listopada. Metro Awakening jeszcze się załapało. I w sumie bym wziął jeszcze release date. O, super. Dziękuję. Właśnie widzimy. Metro Awakening 7 listopada. Jeśli chodzi o grudzień, no to są dwie gry z zeszłego roku. I się załapały, nie? Tylko, no, jakie to są gry, w jakich kategoriach? VR i nie wiem nawet, co to kurwa jest. Pewnie bijatyka czy coś. No i tutaj mamy te dwie gry. Diablo 4. Tutaj dałem datę wydania oryginału. W przypadku Diablo 4 jest dziwna sytuacja, bo jest nominowana i w Innovation and Accessibility jako ten dodatek Vessels of Hatred, ale też jako Best Community Support, czy tam Best Ongoing Game, czy coś. Więc ja to po prostu policzyłem jako Diablo 4. Obie te sytuacje, nie dzieliłem tego i przypisałem właśnie tą datę premiery wydania pierwszej wersji gry. No i też jest Elden Ring, który był wydany 21 czerwca tego roku. Tutaj nawet nie mam wykresu, bo nie ma za bardzo czego.
Tutaj po prostu pokazałem gry, które są nominowane, a nie zostały wydane w 2024 roku. Więc ja tutaj bym też zrobił tam, gdzie poprzednio. O, żebym zobaczył, jakie są to daty, nie? 2013 rok, 27 sierpnia Final Fantasy XIV. 11 lat temu. I ta gra jest wciąż nominowana. I No Man's Sky. 8 lat temu. I wciąż ta gra jest nominowana i praktycznie co roku. Co roku jest nominowana. Destiny 2 i Fortnite z 2017 roku, to też tam jest Best Ongoing, czy tam Best Community Support. To są już wszystkie te gry, które omawiałem, oprócz Baldur's Gate'a, który jest Best Community Support, a został wydany rok temu. I tak naprawdę to tyle. To tyle, co przygotowałem. Czy to ma jakąkolwiek wartość, ten film? Chyba nie. Jeżeli będę coś takiego robił co roku i porównywał z poprzednimi latami, to będzie miało coraz większą wartość, ta analiza, i będzie pewnie dłuższa, nie? Mógłbym już teraz przygotować dokładnie to samo, tylko dla 2023, jakieś tam może losowe lata, tylko że mi się kurwa nie chce i nie mam za bardzo czasu. Więc zrobiłem tylko dla tego roku. I tak tutaj mi sporo pomogła sztuczna inteligencja, jakiś tam kodzik w Pythonie. A oczywiście weryfikowałem, bo na przykład tą tabelkę to głównie mi uzupełniała sztuczna inteligencja, ale wszędzie tam, gdzie miałem wątpliwości, bądź kompletnie nie wiedziałem, jak na przykład, nie wiem, jakieś, nie wiem, o The Plucky Squire, no to patrzyłem, nie? I poprawiałem, bo było co poprawiać. Więc tutaj mi sporo to pomogło. Podobnie z tym, nie? Release date. Też mi to uzupełniła sztuczna inteligencja, chociaż tak, nie wiem, w 1/4 zrobiła poprawne daty. Całą resztę i tak ja musiałem samemu wpisać. Jeszcze napisałem kod, który mi wygenerował zakładki do Opery. <laughs> W sumie mogę to pokazać, tak pod koniec odcinka. O, teraz widzicie. Wygenerowałem sobie plik HTML, który można sobie importować jako zakładki do Opery i sobie właśnie wyimportowałem taki plik HTML, gdzie mam jedną zakładkę, która jest wyszukaniem tytuł gry plus fraza release date. I w ten sposób, jak sobie, a w sumie to mogę wam pokazać. Jak mamy tutaj zakładki Opery, to możemy dać importuj zakładki. To nam tutaj przenosi, dajemy plik HTML, wybieramy plik, daję otwórz, gotowe i mi się zaimportowały.
TGA Games i mam tutaj właśnie zakładki. Sobie mogę od razu wziąć, otwórz zaznaczone na nowych kartach. Może nie będę tyle otwierał. O, 14 elementów. Klikam sobie i od razu mam wypisane, więc bardzo sobie zautomatyzowałem ten proces wpisywania ręcznego daty. A tak chciałem się pochwalić, nie? Żeby zainspirować, że czasami warto poświęcić czas, żeby coś zautomatyzować i wtedy jakiś proces o wiele szybciej można wykonać. I to tyle. To tyle w tym materiale. Wydaje mi się, że nawet ciekawe rzeczy, takie głupie, ale ciekawe. Chyba najczęściej powtarzanym słowem w tym filmie jest słowo ciekawe i wszelkie pochodne. Więc powiem na sam koniec, że mam nadzieję, że dla was to wszystko było intrygujące. Dziękuję za uwagę i jak zwykle spierdalam.